Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, a dzisiaj omówimy sobie teaser nowego biura, który ostatnio pojawił się na stronie Scott Games. Teraz na Scott Games widnieje nowe biuro, gdzie będziemy się zmagać ze wszystkimi animatronikami, jakie mogliśmy spotkać do tej pory. Jedną bardzo ciekawą rzeczą, którą zobaczyłem, jest to, że w tym biurze znajduje się Candy Cat, czyli robot, który pojawił się raz w jednym slocie z customowych nocy, ale po kilku aktualizacjach strony tak po prostu se znikł, a jego miejsce zostało zastąpione innym animatronikiem. A właśnie za nim znajduje się pudełko z toy animatronikami, które widniało we FNAF 3. Wspomniałem o FNAF 3, powiedzmy o stojaku Freddy'ego, który znajduje się po prawej stronie, który też znajdował się właśnie we FNAFie 3. A co najciekawsze, przed nami znajduje się biurko z FNAF 2 i na nim mikrofon, który był prezentem za przejściem z innych nocy, prawdopodobnie związany ze starym i nowym Freddym we FNAF 2. Jakiś znak po prawej stronie oznaczający uwaga ślisko też pochodzi z FNAF 2 i widniał na jednej kamerze. A co najciekawsze, za biurkiem właśnie z FNAF 2 znajduje się drugie biurko, które występowało we FNAFie 1. Na ścianie po lewej stronie możemy zobaczyć plakaty, które też się pojawiły we FNAFie 3. A pod nimi znajdują się butle z gazem, które występowały w customowych nocach właśnie we FNAF Sister Location. Kiedy to miliriny podkręcały nam ciśnienie i musieliśmy je za przeproszeniem paraliżować prądem. A na ścianie przed nami znajduje się, co najciekawsze, maska Ennarda, a po lewej stronie plakat, który się znajdował w customowych nocach we FNAF Sister Location. Po prawej stronie możemy zobaczyć maskę marionetki, która pojawia się raz na jakiś czas we FNAF Simulator, jak jest screenshot na Leftiego. Wtedy obok właśnie jego jest ten plakat właśnie na ścianie, obok Leftiego leżącego na podłodze. I obok właśnie plakatu z marionetką znajduje się postać, którą mogliśmy raz zobaczyć w jednej z książce z FNAF. Animatroniki prawdopodobnie będą się mogli dostać do nas dwiema klimatyzacjami, na ścianie i po naszej prawej stronie i jeszcze z lewych i prawych drzwi. A co najciekawsze, przy lewych drzwiach jest napisane exit, czyli wyjście. I właśnie zastanawiam się, czy będzie to miało jakiekolwiek znaczenie. I jeszcze po lewej stronie przy drzwiach jest urządzenie, które pojawiało się, jak musieliśmy się zmagać z Funtime Freddy w FNAF Sister Location. Co najciekawsze, po lewej stronie nad drzwiami znajduje się kamera. I nie wiem w ogóle, dlaczego jest nam potrzebna kamera właśnie w biurze. Może będzie miało to jakieś znaczenie, ale tego jeszcze nie jesteśmy po prostu pewni. Pomimo kilku panelów, które mogliśmy zobaczyć w windzie we FNAF Sister Location, nie dopatrzyłem się w tym obrazku nic więcej. Więc to na tyle w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się już w następnych odcinkach. Na razie trzeba trzymać się. Cześć!